Przewielebni księża, czcigodne osoby życia konsekrowanego, kochani siostry i bracia, tworzący tę wspólnotę pielgrzymkową. Nie wiem, czy teraz jeszcze dosypiacie, czy, czy trzeba zawołać przebudź się o śpiący właśnie. Na pewno niektórzy mogli się nastawić, że teraz będzie kazanie, to okazja, żeby dospać trochę. Ale mam nadzieję, że już macie ten, to dobre nastawienie, już macie y, tą, tą taką werwę wewnętrzną, y, mobilizujecie się, żeby rzeczywiście pielgrzymować, więc ważny jest w tym wszystkim start, dobrze wystartować i ufam, że z tym dobrym nastawieniem, z tym y, otwarciem i serca, i umysłu, i uszu y, będziecie pielgrzymować i z Bożą pomocą wytrwacie i dojdziecie do celu. Niektórzy mówią, że Bóg działa zawsze i wszędzie. Po co więc pielgrzymować? Też takie pytanie miałem, po co pielgrzymka? Po co gdzieś tam podejmować jakiś wysiłek, trud? Po co gdzieś tam chodzić, skoro Pan Bóg jest właśnie wszędzie i zawsze działa, więc można skorzystać z Jego łaski w tym miejscu, a nie wyrywać się z domu, zostawiać wszystko i, i iść i, i trudzić się. To pytanie zadawano sobie od zarania chrześcijaństwa właśnie, że Bóg działa zawsze i wszędzie, po co więc jakieś tam wędrowanie, chodzenie? Niektórzy właśnie pierwsi ojcowie Kościoła, tak zwani ojcowie kapadoccy, twierdzili, że pielgrzymowanie do świętych miejsc jest nie tylko niebezpieczne, ale także niekonieczne, bo rodzima Kapadocja gwarantuje wszak pełny dostęp do Boga w sakramentach świętych i głównie w Eucharystii. I w tym miejscu, gdzie jesteście, gdzie żyjecie, jest głoszone Słowo Boże, więc po co to wszystko? Tutaj macie dostęp do łaski, tutaj macie zagwarantowany <laughs> dostęp do zbawienia. Z jakichś jednak powodów, trzeba sobie to uzmysłowić, sam Bóg zdecydował, że wcielenie Jego Syna nastąpiło w jakimś konkretnym czasie i miejscu też. Dlatego chrześcijanie od początków wzorem biblijnych Izraelitów czuli się tak zobligowani, by do miejsc szczególnego działania Boga, tam właśnie gdzie tam odkrywali, tam Bóg szczególnie działa, pielgrzymować. Poprowadził nas tym, w tym wszystkim jeszcze święty Jan Paweł drugi. Napisał taki list o pielgrzymowaniu do miejsc związanych z historią zbawienia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku napisał ten list. Pisał wtedy o geografii zbawienia, geografia zbawienia, wskazując, że choć Bóg jest obecny zawsze właśnie i wszędzie, to istnieją miejsca będące świadkami biblijnych wydarzeń, w których jest do Boga jakby bliżej. I stąd tutaj właśnie ta motywacja nasza, że czujemy to w sercach, że owszem, Pan Bóg jest yy, wszędzie, działa zawsze, o każdej porze, ale yy, czujemy właśnie, to też z wydarzeń oczywiście historii naszego zbawienia, odkupienia, że są takie miejsca, gdzie jakby do Pana Boga jest bliżej. I pielgrzymują chrześcijanie do różnych miejsc takich właśnie z tym związanych, na przykład do Ziemi Świętej, Betlejem, Galilei, Jerozolimy, ale także do północnej Afryki, południowej Europy, Azji Mniejszej, właśnie po to, by móc upamiętnić i dotknąć tych najważniejszych wydarzeń historii zbawienia. I jest w nas taka silna potrzeba właśnie pielgrzymowania, a przy tej pielgrzymowaniu kultywowania świadków też męki Jezusa i pamięci o tych wydarzeniach dla nas ważnych, zbawczych. Ale oczywiście też pielgrzymujemy do miejsc związanych z objawieniami, cudami eucharystycznymi, czy życiem i męczeństwem świętych i błogosławionych. Więc ktoś obliczył, że w Polsce w ciągu roku siedem milionów ludzi pielgrzymuje gdzieś w różne miejsca oczywiście, nie tylko pielgrzymka piesza. Pielgrzymowanie leży więc w naturze człowieka i już w starożytności ukuto pojęcie homo viator, człowiek pielgrzym, odnoszące się właśnie to pojęcie do człowieka będącego w drodze, którego życie jest przecież samą nieustającą podróżą. I to podróżą zarówno w tym wymiarze fizycznym, jak i podróżą w wymiarze duchowym. A więc pielgrzymka jest pewnego rodzaju odzwierciedleniem ludzkiego życia. My jakby to odtwarzamy, to co jest w naszej naturze, jakoś wpisana w tą naturalną potrzebę człowieka, który aby usłyszeć głos Pana Boga, musi na pewien czas opuścić codzienność, zatrzasnąć drzwi zgiełku tego świata, to wszystko zostawić i właśnie wejść w te miejsca, w których jakby Pan Bóg jest bliżej. I myślę, że realizacja tej potrzeby wydaje się szczególnie istotna w dzisiejszym zabieganym świecie, gdzie technologia się pięknie rozwija, mamy dostęp do różnych narzędzi nowoczesnych, które ułatwiają życie, a jednak ciągle nie mamy czasu. Jak pomyślimy o tych, którzy żyli trzysta lat temu, dwieście lat temu, nie mieli tych narzędzi, nie mieli tych wynalazków technologicznych, elektronicznych i mieli czas. Więc to też przedziwne jest. Dlatego to jest ważne, żeby się umieć wyrwać. Dziękuję, że żeście taką decyzję podjęli. No i może teraz jest na początku od razu tej drogi Pytanie, jak, czym jest ta nasza piesza, diecezjalna pielgrzymka diecezji bydgoskiej po raz dwudziesty pierwszy do Matki Bożej Częstochowskiej? Czym ona dla mnie jest? Przede wszystkim trzeba sobie uzmysłowić, piesza pielgrzymka jest aktem religijnym. Nie jest to zatem jakiś rajd turystyczny, jakieś zwykłe sobie wędrowanie, spacerowanie, wycieczka, bo ona to jest właśnie, ma ten aspekt religijny i trzeba, tak jak to puentujemy, piesza pielgrzymka to rekolekcje w drodze. To trzeba sobie jakoś tylko przypomnieć. Rekolekcje w drodze, wspaniały czas. A zatem waszej pielgrzymce, ja będę się duchowo włączał, tak, będzie towarzyszyć intensywna modlitwa. Tak myślę, tu ksiądz dyrektor Igor Wichrowski więcej powie. I tutaj są prze-, wasi przewodnicy, osoby, które będą pomagały, więc na pewno będzie intensywna modlitwa. Przede wszystkim codziennie będzie sprawowana Eucharystia. Na pielgrzymim szlaku będziecie słuchać Słowa Bożego, to, które jest żywe i skuteczne. Będziecie je rozważać w swoim sercu, w tym trudzie właśnie, w tej pogodzie, niepogodzie. Będą głoszone konferencje, katechezy, będziecie uczestniczyć w różnych nabożeństwach, celebracjach. A więc można powiedzieć, otrzymacie duży ładunek dla waszego duchowego życia. Piękne wzmocnienie. Pielgrzymka, czas nabrania ducha. Taki, taki ładunek, który się przyjmuje do duchowego życia. I oczywiście piesza pielgrzymka to nasza też diecezjalna na Jasną Górę, jak każda inna religijna pielgrzymka, jest aktem pokutnym, a zatem łączy się z wyrzeczeniem, z wyrzeczeniem. Kochani pątnicy, jak sami wiecie, ci, którzy już pielgrzymują, kto jest pierwszy raz, będzie pielgrzymował? To przyzna się, że o, troszkę osób jest. Wzmacniajcie tych, którzy są pierwszy raz, bo ci, którzy są już któryś raz z kolei, to wiedzą, że pielgrzymka wiąże się z pewnymi niewygodami, doświadcza się cięża-, ciężaru wędrowania i pielgrzymce towarzyszy duży wysiłek też fizyczny, zmęczenie, te niewygody związane z różną aurą, na razie się jakoś dobrze zapowiada, też niewygody w zakresie posiłków i nocnego odpoczynku, chociaż jak pielgrzymowałem, to łzy mi leciały, jak widziałem gościnność naszych sióstr i braci po drodze, ich szczodrość serca, to przyjęcie, obfitość jedzenia, tyle się nigdy nie najadłem normalnie w codzienności, jak właśnie na pielgrzymce. No ale to wtedy dobrze, że jest ten wysiłek fizyczny, od razu można spalić. To jest też podziękowanie za te osoby dzisiaj, które nas przyjmują, goszczą właśnie i otwierają serce, ale też dzielą się dobrami materialnymi, tym właśnie co mają, potrafią się zorganizować. Piękne doświadczenie tego spotkania z tymi, którzy też dają nam swoje intencje.
No i z tym się zwiąże cierpliwe przyjęcie niewygód, zmęczenia, utrudzenia, ale właśnie może to się stać wielką pokutą. No i to jest też w życiu potrzebne w ten sposób. Dla nas, ludzi wierzących, siostry i bracia, życie jest jednak wędrowaniem, ale nie bezcelowym i samotnym. Jest takim pełnym nadziei pielgrzymowaniem, takim ciągłym podążaniem ku Bogu i z Bogiem, ale we wspólnocie. My we wspólnocie Kościoła. Tutaj wychodzicie z Kościoła jubileuszowego. Katedra jest uprzywilejowana, więc miejsce, gdzie szczególnie można czerpnąć łaski, uzyskać odpusty. Więc stąd ruszacie jako pielgrzymi nadziei właśnie w roku jubileuszowym. I rzeczywiście jest to jeszcze bardziej sobie uświadomienie, że jesteśmy pełnym nadziei ludem pielgrzymującym, który ciągle podąża ku Bogu i z Bogiem, ale we wspólnocie. I podczas pielgrzymki Pan Bóg, jak w psalmie żeśmy słyszeli, yy, wspaniałe cuda, które Pan Bóg zdziałał. Ufam, że ta pielgrzymka to też będzie czas doświadczenia, że wspaniałe cuda, które Pan Bóg zdziała podczas tego pielgrzymowania w każdym z was, a one się dzieją gdzieś tam w powietrzu, ale przez słuchanie Słowa Bożego, przez właśnie uczestniczenie w Eucharystii, we wspólnocie ludzi, też właśnie przez wspólnotę ludzi Pan Bóg działa te cuda, ale także przez miejsce. Właśnie znowu nawiązuje do miejsca, przez miejsce. Bo to jest takie miejsce, jak tutaj mówimy, uprzywilejowane, to są miejsca pielgrzymie, gdzie właśnie też przez miejsce Pan Bóg działa wielkie, wspaniałe cuda. Niech ten refren psalmu będzie też w naszych sercach obecny właśnie wspaniałe cuda, które Pan Bóg zdziałał, a my troszeczkę w perspektywie ciągłego pielgrzymowania zdziała i będzie działał. Ale pielgrzymowanie umożliwia także wejście w siebie. Te kolejne etapy wędrówki połączone są z takim odzieraniem człowieka ze złudzeń pewnych, pewnych mitów, które sobie buduje, jakiejś, jakiejś fikcji o sobie. Stawaniem właśnie w prawdzie i otwieraniem się na łaskę Bożą, bo wszystko jest łaską. I dlatego pielgrzym zaprasza Pana Boga do swego wnętrza, by, jak mówi Pismo Święte, odebrał mu serce z kamienia i dał mu serce z ciała. I ostatni aspekt, proszę siostry i braci, pielgrzymowanie przecież też integruje i pomaga budować relacje.
Czy istnieje lepsza okazja do prawdziwego poznania drugiego człowieka niż wspólna droga? W trudzie, niedoli, w tych wszystkich doświadczeniach. doświadczeniach. To właśnie wtedy, w trudzie właśnie, najwyraźniej ukazuje się prawda o drugim człowieku, ale też objawiają się najróżniejsze charyzmaty. Ktoś przejmuje pałeczkę lidera, ktoś odkrywa, że potrafi śpiewać, czy zatroszczyć się od potrzebującego wsparcia bliźniego. Pielgrzymi uczą się dzielić kromką chleba, kubkiem wody, przyjaznym gestem. Ramię w ramię uczą się znosić trudy uciążliwej drogi, zmęczenia, niewygód. Grupa, wspólnota inspiruje też, pomaga lepiej przeżywać wiarę i skłania do dzielenia się też swoim świadectwem życia z innymi. To już jest okazja, by właśnie dać świadectwo, kim ja jestem i jakim się staję i co mi ta pielgrzymka właśnie daje też. I przewodniczką jest nam Maryja, najlepsza przewodniczka w tej wspólnocie, która, jak pisze papież Franciszek w encyklice Lumen Fidei, w swoim życiu odbyła pielgrzymkę wiary, podążając za swoim Synem. Podążając za swoim Synem, to jest ta pielgrzymka wiary Maryi. I siostry i bracia, ona uczy nas tego podążania za Jezusem. Każdego dnia niestrudzenie napominając, i na tej pielgrzymce też będzie to robiła, zróbcie wszystko, cokolwiek wam Syn mój powie.